Jagiellonia Białystok zagra w jednej ósmej Ligi Konferencji. Co czeka mistrza Polski? Czy będzie on faworytem dwumeczu? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na zapowiedź meczu w ramach jednej ósmej Ligi Konferencji UEFA Jagiellonia Białystok kontra Cercle Brugge. Będzie to rywalizacja tutaj już druga, można powiedzieć właściwie taka dwumeczowa w Lidze Konferencji dla mistrza Polski, ponieważ no, pokonali oni w bardzo pewnym stylu T S C Baćka Topola, no ale tutaj tym razem rywal będzie nieporównywalnie mocniejszy, także tutaj no ja się spodziewam bardziej zaciętego meczu, a w tym momencie zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie standardowo od porównania obu dywizji, w których na co dzień rywalizują te ekipy, a więc właśnie no Jupiler League będziemy przyrównywać do P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. No i tutaj trzeba powiedzieć, że Belgowie zdecydowanie wyprzedzają nas chociażby w rankingu UEFA, no bo to jest zdecydowanie wyższa tutaj ósma pozycja. No a my w tym momencie no mamy te perspektywy na awans do czołowej piętnastki, może niekoniecznie na dogonienie Belgów, ale na pewno na zdecydowanie się zbliżenie do nich, ponieważ no tutaj te ostatnie lata przede wszystkim są bardzo pozytywne dla nas. Tutaj w przypadku właśnie Belgii no warto zwrócić uwagę także na derbowego rywala Cercle, a więc właśnie Klub Brugge, który to jest takim, można powiedzieć, stałym uczestnikiem Ligi Mistrzów. No i ja tutaj raczej się nie spodziewam, że to się zmieni. Też właśnie no, wrzuciłem Jagiellonię Białystok tutaj do tego rankingu Opta w kontekście Ligi Belgijskiej. No i tutaj możecie właśnie zobaczyć, jak to wygląda. No a także porównując właśnie Cercle z P K O Bank Polskiej Ekstraklasą, no to jest to drużyna co prawda nieco słabsza od Jagiellonii, ale wydaje się, że tutaj no ta różnica jest niewielka, no i też gdzieś byłby to klub z czołówki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy właśnie w okolicy Pogoni Szczecin. A my przejdźmy już tutaj do tego spotkania, które miało miejsce latem, a więc tutaj właśnie no nieco poznaliśmy tą specyfikę tej drużyny, chociaż właściwie no od tego czasu <laughs> bardzo, bardzo wiele się zmieniło. No i to był ten dwumecz w ramach ostatniej, decydującej tutaj właśnie fazy eliminacji Ligi Konferencji, bo w taki sposób właśnie Cercle się do niej dostało, a więc no dwumecz z tutaj Białą Gwiazdą, zdobywcą Pucharu Polski sprzed roku, a więc Wisłą Kraków. No i ten mecz, można powiedzieć, takie bardzo tutaj radykalne właśnie odróżnienie przybrał, a więc właśnie no w pierwszym meczu Biała Gwiazda na własnym boisku Przejmonta uległa aż jeden do sześciu, no to było gdzieś takie tutaj mocne uderzenie właśnie, wydawało się, że kompletnie szans nie ma, no ale tutaj w rewanżu, a więc właśnie w Brugi, no właśnie Wisła pokonała tego przeciwnika jeden do czterech padł wynik, no i tutaj gdzieś było nawet blisko awansu w meczu, to się zakończyło siedem do pięciu, także no gdzieś tutaj takie, można powiedzieć, że absolutne szczyty wariacji, jeżeli chodzi o europejskie rozgrywki, no ale w tym sezonie ligowym wygląda to dużo gorzej właśnie w wykonaniu Cercle, no bo to jest właściwie dopiero pozycja trzynasta, no i tylko jedna właśnie pozycja nad strefą spadkową, tylko jeden punkt różnicy, a więc tutaj właśnie no Westerlo też swoją drogą dosyć silna ekipa znajduje się właśnie pod tą kreską.
No i wydawało się, że tutaj Cercle w tym roku będzie chciało to odmienić, no ale również ta seria właśnie no jest dramatyczna, bo ostatnie zwycięstwo właśnie miało miejsce osiemnastego stycznia, wcześniej także jeszcze jedna wygrana, no a od tego czasu w sześciu spotkaniach to jest pięć remisów, no i jedna porażka. Tutaj można powiedzieć, że naprawdę no, wygląda to dramatycznie w tym momencie z tej perspektywy, no ale w mojej opinii właśnie pewien wpływ na to miały zimowe transfery. Tutaj klub został osłabiony, chociaż właściwie wcześniej to wyglądało również dosyć przeciętnie, a więc właśnie Kazem Olaigbe to jest zawodnik dosyć znany, gdzieś tam głośno o nim niegdyś było, właśnie przeniósł się do Reims, a więc właśnie do Ligue jeden. No i tutaj również miało miejsce drugie osłabienie, takie ważniejsze, to jest właśnie zawodnik, który no tutaj można powiedzieć, że błyszczał w tym meczu z Wisłą Kraków, a więc właśnie to jest Kevin Denkey, który no przeniósł się do Cincinnati, a więc za ocean. No w tym sezonie ustrzelił piętnaście bramek, właśnie to był najlepszy strzelec tej drużyny. No a do klubu także trafili pewni zawodnicy, no tutaj wydawało się, że będzie potrzeba wzmocnienia właśnie z przodu, no ale jednak największe tak naprawdę tej wzmocnienia poczyniono w linii defensywy i to jest właśnie to jest Lucas Perrin, który z Hamburgera S V przeniósł się na zasadzie wypożyczenia, no i jest to zawodnik też, który przeszłość właśnie we wspomnianej ligę miała, więc właśnie gdzieś tam reprezentował Strasburg. Ja gdzieś tego piłkarza kojarzę przede wszystkim właśnie z gier tutaj, w których można prowadzić czy to klub, czy to właśnie swoich zawodników, także tutaj może nie będę precyzował nazwy, taki humorystyczny dodatek. No i także młodzi zawodnicy to jest właśnie Jurado Heriberto i Beni Mbazu, ale to są zawodnicy, którzy no jeden grywa bardzo mało, a drugi jest skontuzjowany, to jest zdecydowanie plan na przyszłość, bo tutaj ci zawodnicy mają dopiero około dwudziestu lat. Zmiany miały miejsce także na stanowisku trenera, tutaj już właściwie jeszcze wcześniej, no bo u zarania grudnia Miron Muslić opuścił tą drużynę, no a po ośmiu dniach jeszcze mieliśmy właśnie trenera tymczasowego, takiego przejściowego, właśnie Ferdinand Feldhofer objął tą ekipę, no i dotychczas ją prowadzi, no ale tutaj wyniki są również bardzo słabe. No i zastanawiano się, czy gdzieś nie zostanie położony taki ciężar na lidze. No wydaje się, że tutaj takim dosyć sporym, nie wiem czy kamieniem w bucie jest to, że ta drużyna gra derby właśnie w niedzielę, a więc właśnie no też ta godzina właśnie tutaj rozpoczęcia tego spotkania jest dosyć zaskakująca, no bo to jest właśnie trzynasta trzydzieści. Tutaj wygląda to dosyć ciekawie z perspektywy właśnie logistycznej. W składzie także pozostali niektórzy istotni zawodnicy, tutaj przede wszystkim na uwagę zwraca ten duet napastników, a więc właśnie Thibaut Somers i Alan Minda, to jest właśnie napastnik z Ekwadoru, oni także właśnie w tym meczu z Białą Gwiazdą występowali, także już troszkę ich tam mogliśmy oglądać. No i w środku pola też gdzieś występuje taka stabilizacja, no ale w tym sezonie absolutnie no nie przynosi to wyników, to są tacy, można powiedzieć, dość zaufani właśnie piłkarze. No i też jest to tutaj co do stylu gry, warto nieco powiedzieć, jest to drużyna, która gdzieś wysokim pressingiem się cechuje, No i tutaj można by było pomyśleć, że tak podobnie do Jagiellonii będzie grała. Wydaje mi się, że taka drużyna tutaj właśnie no podopiecznym Adriana Siemieńca może, mówiąc wprost, leżeć, a więc tutaj no może być to taki rywal dość wygodny, chociaż wiemy, jak wygląda również murawa na stadionie w Białymstoku, do czego też chciałbym przejść, ponieważ no w mojej opinii no jest to takie odbieranie bardzo poważnych argumentów tutaj mistrzowi Polski. No oni wiadomo, że gdzieś stawiają na tę grę piłką po ziemi, także wysoko presują, no i do takiej gry w mojej opinii no jest potrzebna taka murawa, która mogłaby być nazwana stołem, a więc tutaj taka bardzo dobrze przygotowana, no a w tym momencie tam wymiana murawy nie nastąpi nawet w tej najbliższej przerwie reprezentacyjnej. Właśnie spółka tutaj Stadion Miejski no nie planuje takich działań, dopiero po gdzieś zakończeniu sezonu tam jakiś pas jeden wymieniono, no ale no tutaj w mojej opinii no nie poprawiło to sytuacji, no i ta murawa w meczu z Gieksą no wyglądała po prostu katastrofalnie. No też wiemy, że właśnie już teraz ten pierwszy mecz o godzinie dwudziestej pierwszej odbędzie się w Białymstoku, dopiero gdzieś rewanż właśnie to jest taki przywilej tego rozstawienia dla drużyny Cercle, która zajęła ósme miejsce w tej fazie ligowej. No i też chciałem przejść do tego tutaj właśnie, co czeka właśnie drużynę z Belgii w najbliższy weekend, no bo to będą derby, one będą rozgrywane w niedzielę o godzinie trzynastej trzydzieści, także też tutaj dosyć ciekawe właśnie pod kątem logistycznym jest to rozwiązane. Tutaj ten czas na regenerację przed rewanżem będzie bardzo długi, bo oni pewnie gdzieś tutaj no, będą chcieli wyłącznie przetrwać w Białymstoku. Myślę, że dopiero u siebie pokażą tak naprawdę tutaj pełnię takich swoich możliwości, chociaż też właściwie tutaj duża waga powinna być postawiona w mojej opinii na tych derbach, no bo oni mogą w tym wypadku no, spaść do strefy spadkowej nawet w Jupiler League, no a tutaj tego by pewnie nie chcieli, chociaż wiadomo, że gdzieś pewnie jest to pod względną kontrolą. No i też warto tutaj powiedzieć nieco więcej o drużynie Adriana Siemieńca. No oni pokonali właśnie G K S Katowice, oni w ciągu miesiąca, właściwie od dnia dzisiejszego to jest miesiąc i trzy dni, ponieważ no, oni grali drugiego lutego to pierwsze spotkanie z Radomiakiem, no zagrali osiem meczów, no i tutaj pięć z nich wygrali, w jednym padł remis, no i tutaj mieliśmy także dwie porażki, a więc tutaj no gdzieś taka dosyć właśnie ciekawa sytuacja, no to obciążenie spotkaniami jest bardzo duże, no i tutaj właściwie ono ma. Poznaliśmy także postulaty dotyczące Superpucharu Polski, tam ten termin właśnie na początku kwietnia być może będzie w grze ze względu na ten spokój, można powiedzieć tutaj Jagiellonii w kontekście Pucharu Polski. No i tutaj jeszcze warto powiedzieć o samej sytuacji kadrowej, ponieważ no wrócił teraz Romańczuk, również właśnie tam z chorobą zmagał się czy to Moutinho, czy to Hansen. Wydaje się, że właśnie no lewy obrońca będzie już teraz dostępny, no ale na prawej stronie obrony tutaj dzieje się coś niesamowitego, ponieważ no kontuzjowany Michał Saczek, który jeszcze być może właśnie około dwóch tygodni no nie będzie dostępny, został fenomenalnie, można powiedzieć, zastąpiony przez Norberta Wojtuszka. No i ogólnie gdzieś tak dostrzegłem, że na tej prawej obronie no w Polsce tutaj przede wszystkim właśnie w czołówce A więc właśnie no, w tych czterech klubach no, mamy niebywały dobrobyt, no bo czy to w Lechu, czy to właśnie w Jagiellonii, no, tych jest po dwóch takich silnych zawodników. W Legii mamy Pawła Wszołka, który też bardzo dobrze wypełnia tą pozycję, no a w Rakowie mamy w mojej opinii być może nawet najlepszego zawodnika na tej pozycji, to jest Fran Tudor, chociaż wiemy, że on ma i obowiązki jako stoper, i jako wahadłowy, także tutaj ja, ja naprawdę go cenię. A ja w tym momencie jeszcze bardzo serdecznie tutaj zapraszam na tego vloga, bo byłem na meczu właśnie poniedziałkowym Rakowa Częstochowa z Lechią. No i jeszcze na koniec tego spotkania tutaj właśnie miała miejsce taka sytuacja dosyć ciekawa, o której tam no nie mówiłem, ponieważ no nie byłem świadomy do końca może jak to wyglądało oglądając ten mecz w wysokości trybun, no ale była ta komunikacja właśnie między sędzią Marcinem Szczerbowiczem a tutaj asystentami V A R, no i tutaj trzeba sędziego bardzo pochwalić. No i na sam koniec jeszcze chciałbym wytypować wynik tego spotkania Jagiellonia, więc uważam, że tutaj no, Białostoczanie wygrają dwa do jednego, a więc będzie nawet zaliczka przed rewanżem, no bo tutaj Cercle raczej wielkich szans osobiście nie daje w kontekście nawet dwumeczu, ponieważ no tutaj zważając na tą ich sytuację, na ten ich obecny rozwój, no to no, <laughs> myślę, że na lidze będą tutaj musieli większy ciężar położyć, no a wiemy, że ta przygoda europejska też często potrafi być takim kielichem zatrutym. A ja bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Możecie napisać w komentarzach, jaki Wy wynik typujecie tego spotkania. Myślę, że tutaj no, będziecie typować równie pozytywnie jak ja. Dziękuję, miłego dnia, do zobaczenia, cześć.